Cześć, hej, witajcie. Dziś sobotni zakup, Seacik. dwa tysiące trzynasty rok, Zynka. sto trzydzieści dwa tysiące przebiegu. W fajnym stanie naprawdę, fajne auto. Fajny lakierek, fajny kolorek. Alufelgi z zimowymi oponami. Do tego jeszcze jest komplet. Komplecik. O, patrzcie, jakie ładne letnie opony. Co tu mamy? dwieście piętnaście, czterdzieści, siedemnaście. Tutaj mamy oryginalne sprężynki jeszcze. W razie, ale gdyby, gdyby było za nisko jeździć. Z H R-a fajnie, bo są teraz założone obniżające sprężyny. A więc dorzucone są w razie, ale oryginalne. Ale wysoko, teraz nie zamknę. Naprawdę fajne autko. Udało się dzisiaj kupić. Takie sobotnie zakupy. Dla klienta specjalnie kupiłem to auto. Było trochę targowania się. <laughs> jak, jak zwykle zresztą. Twardo. Targowaliśmy się. No i dobiliśmy targu. No i jeden środek ładny, bardzo ładny. Nic nie podarte. W środeczku bardzo ładny, czysty, zadbany. sto trzydzieści dwa tysiące przebiegu. Fajnie. Wszystkie papiery, jakieś tam książeczki, wszystko ma naprawdę ładne, fajne auto. Fajnie się udało kupić dzisiaj. O, i tak to wygląda. Takie sobotnie zakupy. Szybkie jedzonko. Ciach, ciach, picie, jedzonko. Jakby ktoś był w Niemczech. Gdzie ten znak? O, tu. <laughs> Jakby ktoś był w Niemczech i chciał zjeść coś sobie dobrego z Aldika, to słuchajcie, takie frykadelki. Polecam naprawdę, taki ala mielony, do tego taką pizzę małą. No i bajka jest normalnie. Zaraz jadę do mm, fabryki Porsche. Do zobaczenia.